Cześć, cześć, z tej strony Tomasz Gulla, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka programu Tomasz w biznesie. Dzisiaj mamy gorący temat, który pewnie zaskoczy wielu frankowiczów, ale dla każdego, kto śledzi losy polskiego sektora bankowego, będzie to temat na pewno interesujący. Bo pragnę dzisiaj w dzisiejszym materiale odpowiedzieć na pytanie, czy banki w Polsce wreszcie odzyskały równowagę po latach walki z kredytami we frankach? No, bo Millennium Bank przerywa milczenie i publikuje swoje wyniki za rok 2023. Dlatego zostań ze mną, oglądaj dalszą część programu, subskrybuj kanał i oczywiście polajkuj. Okej, zaczynamy, no bo mam taką dosyć ciekawą informację. Nie wiem, czy wiesz, ale Millennium Bank w poprzednich latach oczywiście był na minusie, ale uwaga, rok 2023 odnotował zysk. Ten bank odnotował zysk. I tutaj pozwolę sobie przytoczyć kluczowe dane, tak jak już wcześniej wskazałem, po 2 latach pełnych strat Millennium Bank w końcu wychodzi na plus. I powodem są przede wszystkim tutaj wciąż wysokie stopy procentowe i powiązany z nimi zysk odsetkowy. No, a w roku 2023 marża odsetkowa w Millennium wyniosła aż 4,24% i zysk odsetkowy za cały rok wyniósł ponad 5,2 miliarda złotych. W samym zaś czwartym kwartale poprzedniego roku wynik netto Millennium Banku to 115 milionów złotych i gdyby nie koszty rezerw na ryzyku frankowym, koszt wakacji kredytowych i kilku innych tam oczywiście czynników, podmiot zarobiłby w tym okresie, uwaga, bagatela 756 milionów złotych. Na koniec zeszłego roku podmiot uczestniczył oczywiście w prawie 21 tysiącach indywidualnych spraw frankowych dotyczących właśnie kwestii kredytów, tych pozwów frankowych o ustalenie ważności umowy kredytowej i dodatkowo jeszcze prawie 2000 postępowań związanych z umowami frankowymi dawnego Eurobanku. I powracając dalej, sumaryczna wartość rocznych rezerw frankowych przekroczyła bagatela 3 miliardy złotych. I co te suche te liczby tobie mogą mówić? Wbrew tym twierdzeniom, wbrew tym zapowiedziom, że system bankowy upadnie, załamie się z uwagi na te pozwy kredytobiorców frankowych, no tak nie jest, tak? Banki wręcz przeciwnie, uzyskują bardzo wysokie zyski. Przecież PKO BP podobno 7 miliardów złotych netto. Tutaj Millennium, jak widzisz, też jest na plusie. W mojej ocenie te cyfry mówią wiele. Mówią to, że nie jest to, co stara nam się przekazać lobby bankowe, że system bankowy upada, że jest bardzo źle, że banki po prostu nie potrafią dobrze prowadzić swojej działalności gospodarczej, bo właśnie przez te kredyty frankowe one cierpią. No nie jest tak do końca, ponieważ wbrew temu, co nam próbuje się wielokrotnie wmówić, system bankowy ma się bardzo dobrze, ma się lepiej niż inne branże. Co więcej, te propozycje ugód proponowanych przez nie tylko Millennium Bank, ale przez mBank, przez PKO BP, BPH też ostatnio próbował coś zaoferować, ale powracając do głównego tutaj banku Millennium, te propozycje są stronnicze. To nie ma takiego win to win, że spotykamy się w połowie drogi i każdy wychodzi z jakąś ugodą, która satysfakcjonuje obie strony. Wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że Millennium dalej proponuje te ugody na dosyć takim poziomie odstraszającym i nawet po prawomocnym wyroku stara się podjąć różne czynności, różne kroki prawne, aby, ja bym to powiedział, uprzykrzyć frankowiczom ten smak zwycięstwa, bo między innymi składa wnioski o wstrzymanie wykonania wyroku. Tak przynajmniej w moich sprawach na dzień dzisiejszy żaden taki wniosek nie został uwzględniony przez sąd apelacyjny. Nie chce dobrowolnie oddać tych nadpłat, które zostały przez danego frankowicza dokonane. No tutaj są pewne oczywiście możliwości, żeby nie składać drugiego pozwu o właśnie te nadpłaty, które powstały w wyniku, czy powstały po złożeniu pozwu, jako oświadczenie o potrąceniu, ale to kwestia, którą mogę omówić jeszcze w jakimś kolejnym odcinku. Dodatkowo bank dalej wierzy, że może trafi się jakiś sędzia, który orzeknie na jego korzyść. No ale ilu takich sędziów będzie? 10, 100? Bo w zasadzie w sądzie okręgowym w Gdańsku może się trafi jeden, może się takich trafi dwóch sędziów na 30. A też każda tutaj kancelaria stosuje pewną taktykę, że składa w taki sposób te pozwy, żeby już nie trafiło na tych, nazwijmy to, sędziów, którzy wbrew wyrokom i orzeczeniom TSUE nie orzekają na korzyść frankowiczów, na korzyść konsumentów. I w sumie miałem kończyć, ale może jeszcze coś rozwinę na temat tego sektora bankowego, bo powtórzę, nie tylko Millennium może świętować i strzelają korki szampana w zarządzie. Z szacunków analityków rynkowych wynika, że zysk netto sektora bankowego za 2023 wyniesie około czy ponad 28 miliardów złotych. Banki mają też pieniądze na finansowanie pozwów o waloryzację kapitału, mimo że postępowania w tej większości przypadków zakończą się oddaleniem powództw. Przypomnę ostatnie orzeczenie TSUE z 12 stycznia 2024, gdzie TSUE powiedział wprost, nie ma pozwolenia na waloryzację wobec konsumentów. No i ale w tym szaleństwie może jest jakaś metoda, może bankom chodzi o wywarcie efektu mrożącego w stosunku do jeszcze wahających się frankowiczów i nakłonienie ich do niekorzystnych ugód. I powracając jeszcze do tych kontrpozwów, banki chcą jednak przede wszystkim zniechęcić do składania nowych pozwów przez tych posiadaczy spłaconych kredytów z tych, nazwijmy, eks-frankowiczów, bo może eks-frankowicz może jeszcze kilkaset tysięcy więcej zarobić, zyskać, nie chcę powiedzieć, że zarobić, bo może to zabrzmi, jakby miał na tym kredycie frankowym zarobić, ale generalnie odzyskać to, co przepłacił.
A pamiętajmy, gra nie idzie o miliony, a o miliardy złotych, które banki zaoszczędzą w kolejnych oczywiście ratach, jeśli do sądów nie pójdą nowi kredytobiorcy, nowi frankowicze, tudzież ewentualnie osoby, które miały kredyt w innej walucie obcej. Pamiętajmy, sektor bankowy wciąż tak ciągle narzeka na wysokie obciążenie, zwłaszcza z tytułu rezerw na kredyty frankowe, a mimo to, jeszcze raz powtarzam, zarobił na czysto 28 miliardów złotych. Pozwolę wysunąć taką dosyć odważną tezę. Tego typu roszczenia wobec frankowiczów, te wysuwane pozwy wobec frankowiczów o waloryzację i zwrot kapitału. Kiedy jeszcze sprawa jest w toku, oczywiście to jest zabezpieczenie, forma zabezpieczenia roszczenia przed przedawnieniem, ale też jest możliwość oczywiście złożenia tutaj wniosku o zawezwanie do próby ugodowej, gdzie te koszty są oczywiście o wiele, wiele mniejsze, nie powoduje to dokonania opłaty sądowej w wysokości 5%, a opłaty stałej tylko 300 zł. I tego typu działaniami właśnie, gdy banki pozywają frankowiczów o waloryzację, powodują, że działają na szkodę, w mojej ocenie na szkodę samych akcjonariuszy tych banków. Biorąc pod uwagę orzeczenia tsue i jeszcze orzeczenia sądów powszechnych, że przegramy i tą waloryzację, to odzyskanie, mówię tutaj, gdy bank pozywa frankowicza, gdy bank jest pewien, że przegra, no może jakaś sprawa 1 na 100, na 1000 mu się uda w pierwszej instancji, no pytanie, co będzie w drugiej instancji, no to tym samym tego typu działania są skazane na niepowiedzenie, na porażkę i to generuje koszty, a te koszty obciążą nie tylko akcjonariuszy, ale przede wszystkim te koszty zostaną przerzucone na samych klientów banków. To by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału, do oglądania kolejnych odcinków, nie tylko tych związanych z kredytami frankowymi, ale będę starał się również wzbogacić ten kanał o inne tematy, nie tylko z zakresu właśnie finansów. Do zobaczenia. Cześć!